Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miki, witam was w kolejnym odcinku z serii G T A pięć. W poprzednim odcinku okradliśmy Batyskaf, w tym chyba
Oh, we taking my car, are we?
Okay, I'm taking you to the Port City side of the Marion Turner Overpass.
będziemy już, że tak powiem, przystępować do tego wielkiego rabunku.
Oh yeah, and here's a rifle with a thermal scope.
So, like, nice to meet you properly too, man.
Także <clears throat> Trevor już zwołał ekipę i właśnie teraz zmierzamy
Whoa, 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 why are you being weird?
'Cause this is a weird second meet.
z Franklinem. Gdzie my właściwie zmierzamy, bo sam nie jestem pewien. Dobra. Um, skok na bla bla bla. Czekaj, to nie to chyba. Dobra, mniejsza z tym.
Kid, we're not, like, hanging out right now.
Dobra, tak naprawdę Trevor i Franklin, oni się tak jeszcze za bardzo nie znają.
This isn't fun time. I got a score, and you're doing it.
Franklin raczej wyglądał na taką osobę, która nie za bardzo była zadowolona
Cool, so what's the thing, man?
I don't know what it is, but I know it's important.
Trevorem. Wiecie, jak to jest.
You heard of Merryweather?
Jeśli się gada ze świrem i w ogóle.
Uh, yeah, maybe.
Merryweather Security Consulting, the company our government uses to fight its wars and protect its shady interests all over the planet.
They're the army?
They're like the army, only they're private, so they cost more. Anyway, they've just been cleared to take government contracts on U S soil, and what's one of the first on the list?
Cholera, ale żem przewalił. Ale Franklin nie ma mi tego za złe, na szczęście.
This container at the port?
Exactamundo! So it's gotta be valuable, right? Anyway, it doesn't matter, 'cause your job is not to understand, it's to shoot at people who try to stop us.
No, fajnie wpakowałem się pod prąd. Dobra. Chciałbym jakoś przejechać na drugą stronę, ale chyba się nie da. O, w końcu. Uszkodziłem trochę samochód, bo sam skręca.
I'm stopping the car in the median here.
Dobra.
Head to your shooter's nest and call Mike.
Tutaj się muszę dostać. O, przerzuciłem jako Franklina. Spoko, tak żeby mi samochód nie pierdzielnął.
Okay, man, sure.
Udaj się do punktu obserwacyjnego. Dobra, muszę zejść, zejść na dół. U, a mam snajpę.
Hey, dog, I'm in position. Let me know when you're ready.
A, no tak, przecież my to kradniemy. A, fuck. Zapomniałem. Rzeczywiście, aha, rzeczywiście.
All right, F, I'm in position. Damn, that's a long way up. So make sure I don't run into any trouble when I get there. Fucking Trevor.
All right, I got you, homie.
Okej.
Hold on, there's a couple guards. These cats are shady, right?
Mam ich zastrzelić?
What I read about them, yeah. They ain't no peace workers.
Zlikwiduj. Dwóch za jednym strzałem poproszę. Da się tak? Kurde, no tak długo celował. Tak jest!
It's clear, man. Climb aboard.
Poszło.
Things I do for old friends.
Okej.
T Pick four spots for the bombs. Keep an eye on me, okay?
O, i przerzuciły mnie teraz jako tego, super.
There's some serious manpower on
Ja chcę jakąś broń.
that ship.
Dobra, mm, raczej strażników tu... Wow, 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 wróć, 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 wróć.
Are you an enemy operative?
Fuck.
Hey, ain't you gonna set up that bomb?
Zjebałem to.
E O sighted! All teams get C R!
Hey, he's gone, homie.
Teraz już jest chyba ten. Po ptakach, ziom. Dobra, jak tą bombę się podkłada?
Keep going.
Bomb one in place!
Good job, Michał. Yy, tak, właśnie tak miało to wyglądać. Ech, zrąbałem na samym początku, bo miałem się nie dać wykryć. Podłożyłem, podłożyłem.
You see him? He's gotta go. Hey, do this quick, man. I don't know how much backup they got below deck.
I can do it quick or I can do it right, okay?
You hear that?
Oj. Gin ty, suko. Jeszcze jeden. Gin ty, suko.
Looks clear. Rig the bomb.
Dobra, chyba jest czysto, chyba te wasze to... Okej. Dobra, w ogóle mam takie pytanie, jaki film polecacie na dzisiejszy wieczór albo na jutrzejszy wieczór, na wieczór ogólnie? Jakąś fajną komedię chciałbym obejrzeć. E, oczywiście piszcie propozycje w komentarzach. Liczę na to. Tam jest ziom. Dobra. Jak to pościągam pedał.
You meant to set a bomb around there, ain't you?
No dobra, już podkładam, czekaj. Na maście. Dobra. Nie to. Kurde, ja się gubię, ja się cholera gubię.
Second charge set. Two to go.
Dobra, ładunek podłożony.
Deck is E O clear.
Dobra, ja wiem, że oni mi tu wyjdą zaraz.
Hey, if this is Trevor's thing, why ain't he doing any of the wet work?
Cuz he's screwing around in a submarine. I don't know how we got roped into this shit.
Dobra, tu już w miarę czysto.
No M Ts at present.
Fuck.
Merryweather casualty on deck. All teams go hot.
Shit. No, ogólnie powiem tak, zjebałem, nie?
There's a lookout on the balcony up there. I'll take him before he sees something. Get your head down and run.
Fuck. A, w cholerę. Tak nie miało wyglądać. Strzelaj mu po nodze. Dobrze.
Nie wiem, do koni strzelają. Ale niech strzelają. Chyba nie do mnie.
You gonna plant that bomb there?
Miałeś mnie osłaniać, dupku. Czekajcie, bo tutaj biega dookoła jeden pedał i mnie to wnerga. Dobra. Dobra, zginął. Dobra, nie wiem, co on robi. A czekajcie, bo on chyba chce wyjść.
He's out.
No tu jest. Dobra, podkładam tą zjebaną bombę.
Third bomb down, last one's indoors.
Aaaa!
Hey, come to
Ogólnie to tak nie miało wyglądać, ale...
the south side. I can clear the entrance.
I co wy na to, pedały? Ogólnie jednego mam za, za plecami. No mało życia trochę mnie poniosło. Kurde, teraz nie wiem, czy obiec tą rufę statku jakoś, czy coś. Nie. Super, tylko że miałeś się za to skryć, idioto.
That guy's done, dog.
Oh shit.
Way is a level up.
No jaki poziom wyżej, ja muszę odsapnąć, bo mam życie mało. Dobra, idziemy. Dobra.
Going inside. Hey, homie, be careful. They looking for you. This I know. The sooner you get back where I can see you. Oh, shit. Hey, Mike, you need to get out of there now.
O cholera, ja mam go niby zestrzelić, tak? Ktoś tu przyjechał, czy mi się wydaje?
Hey, more guys in the port. They see me. Shit.
O, są.
I'll take out as many as I can from around the side of the ship.
Dawaj to mordę.
It's getting heavy up here, homie.
Jeszcze raz. Dobrze.
I'm planting the charge. Okay, do it and get out of there.
Kurde, przeładowywałem. Dobra. Aj. Dobra. Uwaga, zaraz będę kichał.
Hey, you hear that?
A, przepraszam.
There's an attack chopper coming after me, dog.
No, dzięki, dzięki.
Stay calm. Shoot it.
Eee...
You'll be fine. Second time I've been out with you a Trip. And the second time I had one of these crazy choppers coming for me.
Aha, zabiłem go. Gdzie jest ten helikopter? A tu jest.
I down that chopper.
Dobra, teraz ja bym proponował przeładować.
That was it for you, kid. Hey, you got some space outside this shit. Okay, I'm coming out, top deck. Soon as I'm clear, we blow the bombs.
Dobra.
Go, man, I got you. I'm going down these stairs. Guy followed me out of the cabin. Shit! Guard!
Dobra. No już tego mógłbyś sam zabić.
You're clear. More guys!
Dobra. Dobra.
Worry about the guys, you worry about getting out. That guy's on the main deck! It's clear. I'm making a run for the north side.
Dawaj.
This is it.
I co teraz?
Shit! Shit, I'm clear! You can blow the charges! That's uh, on your cell, man!
Dobra, muszę jakoś objąć ładnie.
Get away from the ship! They going up!
Żebym wszystko widział. E, otwórz listę kontaktów. Kontakty. Detonacja. Puu. Amazing. Dobra, bo ja tutaj w ogóle coś mi pisze cały czas, muszę zerknąć. Okej. Okay.
Ah, back in that stinking water.
No i dobra, i co teraz?
I'm in the drink, T.
Zlokalizuj sonarem urządzenie ukryte
Where are you at?
Find this thing quick.
we wnętrzu statku.
The scan of your dive gear will be reading its signal.
Okay. What sort of signal's it giving off?
The kind that gets crazier the closer you get, find it. I'll come in and pick it up.
Dobra, to będziemy płynąć. Tutaj chyba gdzieś. O, o, o!
Hey, I'm still getting the hang of this diving thing.
Jest. Kurde, żeż idioto.
Red light. I think I see it.
No w prawo, w prawo, w prawo.
Is it it or isn't it it?
Masakra, nim się sterować nie da. I co ja mam zrobić? Ej, no mam to urządzenie i... O, może tak teraz mi się uda? No w końcu.
Yeah, it's it. I found it.
Masakra. A Trevor już tu idzie batyskafem. Dobra.
Okay, incoming.
Zanim ja tam dopłynę, Boże.
It looks kinda sinister.
If we knew what it was, it wouldn't be top secret or very valuable, would it?
It ain't doing anything to the water, is it? I'm swimming around in this.
Well, it could give you powers, turn you into impotent rage. <laughs> Nah. Just take a shower after, you'll be fine.
Dobra, dobra. Podpłyń batyskafem.
Let myself get talked into this.
There it is. I'm grabbing it.
Hey, go easy with that thing. No telling what it can do.
No dobra, dobra, dobra.
So, you, uh, am I done down here?
Dobra.
Yeah, you're done. Team's meeting at Pier four hundred for a debrief. Beers are on me.
Gdzie teraz ja mam tym dopłynąć? E, nie tak daleko.
I'll stay for one.
That's what you always say.
Dobra.
Yeah, well, I mean it now.
Można płynąć.
Floyd, come in. I got the package. Are you at the dock?
Sir, yeah, I'm here. I heard gunshots and explosions.
Keep it together. I'll be there soon.
Dobra, przenieś urządzenie w bezpieczne miejsce. Jezu, tylko niech to płynie szybciej. Dobra. W sumie to mogliśmy to helikopterem wziąć.
Get ready to lift me out, Floyd.
Ciekawe, jakby to wyglądało.
Nearly there.
Chociaż no ja już to i tak widziałem u, u brata, ale pewnie wy nie widzieliście, albo część z was nie widziała. Dobra.
Pull me up.
Man, you can say whatever you want about Trevor, but shit, he got it done.
Yep, let's hope so.
Jaki ziom, jak się cieszy.
Hey, is that Lester? What? Hey, man, what the fuck you doing here?
You should be in bed.
Yes, I should be. I would be if certain known associates weren't busy making themselves enemies of the state. You know, the F I B, Merryweather, I A A. You can fuck with them all day long. But when you try and steal an experimental super weapon and sell it to the Chinese, you and everyone you ever knew is gonna be fucked in the ass, you fucking chumps!
Hold on, man. A super weapon? The Chinese, what?
What you think is in there?
I thought he talked to you.
All right, man, so what now?
No to w końcu co tam jest?
Well, maybe I can organize to have it taken back and found amongst the wreckage.
Whoa! Holy fuck, Lester Crest! Holding on and looking good, huh?
Do you have any idea what you did here?
Yeah, I pulled a score. What are you, jealous because you didn't get your twenty percent?
Skok zrobiliśmy, no.
That thing doesn't go back, then we will all end up on every watch list in the entire planet.
Watch list? So fucking what?
So they don't watch, they kill. Idiot, we'll all be dead within a week. Think! All right, listen. Take the truck, take a guy, do what you gotta do.
Trevor?
I'll load it up, uh, Trevor.
Great. Then you and the patient can take it all back. Right fucking now!
So you mean to tell me this shit was all for nothing? Man, it's the hood all over again. Fuck.
Come on, Franklin.
You owe me, Michael. I am owed. What you gonna do, huh?
I think of something. I gotta get Franklin some work, too. I'll take this.
Yeah, yeah. Lots of mouths to feed, amigo.
Tell me about it.
Fuck!
No, liczyłem na jakieś pieniądze, a to nic z tego nie ma. Masakia. Ale nie, dostałem dwadzieścia milionów. Koszt nieważnej transakcji minus dwadzieścia milionów. Lubię to, lubię to. <laughs> Tyle pieniądzów przeszło obok nosa. No dobra, ale co teraz? siedemnaście minut do końca zostało. No dobra, moi mili, to ja już się z wami pożegnam. Jak widzieliście, skok był, no nie do końca tak, jakbyśmy chcieli. No i cóż, ja już się z wami żegnam. Oczywiście łapa w górę, Facebook i te, tego typu rzeczy. No i cóż, trzymajcie się wszyscy ciepło i na razie.